Pamiętam pierwszą istotną rozmowę o spokoju. Zapytałem Krzysiek właściwie, o czym jest ten film. Ja fajnie, bo nie odpowiedział mi wprost, tylko mówi, wiesz, takie opowiadanie, dowcip jest o takim człowieku, który zaczyna się od tego, a teraz to mam fajnie, bo nie muszę już wstawać o 4:00, tylko mam budzik, nie denerwuję się i on o 4:30 dzwoni. I jest fantastycznie, bo mam też nową maszynkę elektryczną. Na nią sobie stawiam garnuszek, gotuję jajeczko, śniadanie. O 5:00 wychodzę z domu, już mam rower i te 6 kilometrów do stacji kolejowej, to na tym rowerze tak fajnie się jedzie i tak dalej, i tak dalej. I Krzysiek powiedział, to jest film o człowieku, który w życiu chce osiągnąć jakieś minimum, które komuś innemu by absolutnie nie wystarczało. On chce tego spokoju. Zresztą później jest bardzo, bardzo istotna scena, o której ewentualnie potem opowiem w spokoju. Jest scena bankietu, kiedy Jurek Stuhr dla swoich kolegów budowlanych urządza to pierwsze przyjęcie takie na otwarcie i rozmawia z takim właściwie duchowym przywódcą robotników. Tego człowieka gra mój przyjaciel, dekorator wnętrz Michał Sulkiewicz. I w tej rozmowie właściwie cała filozofia tego człowieka jest przedstawiona. Także to spotkanie z Krzysztofem było właściwie przypadkowe, tak jak tytuł filmu. Z tym, że bardzo szybko dogadaliśmy się. W tym czasie myśmy wszyscy chodzili dość specyficznie ubrani. To był okres buntu, mieliśmy wszyscy długie włosy. Wyobraźcie sobie Kieślowskiego z włosami do ramion. Tak chodził. Nikt z nas nie nosił marynarki. Kieślowski podobno do końca życia na marynarkę mówił kurtka, bo słowo marynarka było symbolem takiego czerwonego urzędnika, który zawsze chodził w marynarce, koszula, garnitur, no i na nogach sandały. To, z czego myśmy się śmiali. Więc nasz wygląd już był pewną demonstracją. W spokoju są zdjęcia. Początek filmu to jest więzienie, kiedy Jurek Stuhr siedzi jeszcze w więzieniu. Moim zadaniem było znalezienie tego więzienia. Obejrzałem kilka i wybór padł na Montelupich w Krakowie.
Powiedziałem o tym Kiślu, mówię, idziemy na Montelupich, to tam jest najfajniej, bo widziałem jeszcze Wiśni, czy jeszcze jakieś inne więzienia. Kierownik produkcji załatwił nam wstęp. Przedtem ja sam chodziłem, potem poszliśmy całą ekipą. Poszedł Krzysiek Kieślowski, poszedł Michał Żarnecki, taki najbliższy przyjaciel Krzyśka Kieślowskiego, dźwiękowiec. Poszedł Wierzbicki. Jeszcze może ktoś, na pewno był z produkcji właśnie Jeremi Maruszewski. No i wszyscy długowłosi, ubrani dość specyficznie, weszliśmy do więzienia. Prowadzi nas komendant i otwierają się, stoją, pewnie nie byliście nigdy w więzieniu, ale charakterystyczne jest to, że więzienie jest podzielone na takie sektory i co chwilę są jakieś drzwi, krata najczęściej, korytarz, ileś cel, przechodzi się przez ten korytarz, dochodzi do następnych drzwi, następna krata, klawisz, który ją otwiera, przechodzi się przez tą, zatrzaskuje, powiedzmy po schodach, piętro wyżej, krata, krata, krata. Ciągłe to otwieranie i zamykanie tych drzwi. W którymś momencie komendant został jakoś za nami, bo rozmawiał z poprzednim klawiszem, a myśmy sami szli, doszli do następnej kraty. Klawisz nas zobaczył, otworzył te drzwi, wejść, padła komenda, myśmy weszli, trzasnął te drzwi, zamknął i wrzasnął do magazynu. Po prostu potraktował nas jak facetów, którzy zostali zatrzymani. Myśmy tak wyglądali właśnie, nie oficjalnie w marynarkach, tylko tak bardzo luźno ubrani. I takie ciarki, potem rozmawialiśmy o tym ileś razy, jednak po nas przeszły, bo nagle zrozumieliśmy tą sytuację człowieka, te zatrzaskujące się kolejne żelazne drzwi i ten wrzask do magazynu. Prawda? I to jakbyśmy się nie ruszyli posłusznie, nie zaczęli iść w kierunku wskazanym przez nich. Nie wiem, może by nas tam popychał coś, no nie było to przyjemne. Z tym, że usłyszeliśmy głos chwileczkę, chwileczkę i komendant doleciał i jak gdyby sprawa potoczyła się dalej. Kieślowski się nigdy nie poddawał. <laughs> To charakterystyczne było dla niego. Myśmy dogadali się dosyć szybko. Było to... Wtedy sytuacja polityczna była taka i w tych filmach akurat Kieślowski dobierał sobie ludzi, którzy mieli podobne poglądy. W tych rozmowach uznaliśmy, że ten świat, rzeczywiście świat komuny, którego wy na szczęście nie pamiętacie, ale był szary. Znacie film Spokój, oglądaliście go na pewno. Tam kilka razy pada określenie o szarym, o popielatym, jakiś taki popielaty. Więc ten świat miał być szary.
I znaczy to, ja to szybko zrozumiałem, o co chodzi. Ten świat rzeczywiście, on nie był aż tak szary, ale na ekranie on był jak najbardziej w stronę monochromatyczną miał iść. I to nie było trudne, ale dosyć, dosyć uciążliwe. Tego w filmie się nie czuje, ale ja tam strasznie dużo rzeczy musiałem przemalować. Wtedy te kolory były inne w ogóle, był inny typ farb, nie było farb chemicznych, były te tak zwane suche farby. One były bardziej stonowane. Pomimo wszystko jeszcze trzeba było przyszarzać, przypylać. Świat miał być popielaty. I jakoś chyba nawet pod wpływem tego opowiadania Kieśla o człowieku, który chce osiągnąć to minimum, ja tego takiego świata bardzo szarego, biednego musiałem szukać. To był pierwszy mój film z Krzysztofem. Wydaje mi się, że myśmy się dosyć szybko zrozumieli, bo ta współpraca dalej kontynuowałem z nim i w następnych filmach właściwie w Amatorze to była kontynuacja tego szarego, popielatego świata. Doszło do tego, że Krzysiek już nawet nie jeździł odbierać, oczywiście nie wszystkie, ale ileś razy się zdarzyło, że pytał obiekt dobry? No ja mówię, dobry, a no to już nie jadę. To już nie jadę, bo wiedział, że dobrze. Późniejsza scenografka Krzysztofa, Halina Dobrowolska, kiedyś powiedziała, wiesz, praca z Kieślem to jest nic trudnego, ale to jest strasznie upierdliwe. <laughs> Tak, więc to prawda, w tym wypadku rzeczywiście trzeba było bardzo dużo pracować, a tego na ekranie właściwie nie widać i to dobrze, to jest komplement. Film jest, wtedy scenografia jest dobra, jak nie widać, że to jest dzieło scenografa. Po prostu taki był świat. Stuhr spotyka się z swoją byłą narzeczoną. I to jest nieistniejąca już fabryka chyba odlewnia czy huta aluminium pod Krakowem. Też Krzysiek mi powiedział, że to musi być coś przerażającego w swojej skali. Tym wszystkim to jest krótkie ujęcie, ale ja bardzo długo jeździłem, żeby znaleźć coś takiego, co przytłacza. Na ekranie małym telewizora to nie robi dużego wrażenia, natomiast w kinie, na dużym ekranie, jak widać gigantyczną właśnie szarą ścianę, jakiś tam potężny komin, To daje atmosferę. Tego tak się w pierwszej chwili nie czuję, bo to wydaje się tak naturalne, ona pracuje jakiś tam zakład, szarość. Natomiast dokumentalista Krzysiek fantastycznie obsadzał rozmaite epizody. Nie wiem, czy pamiętacie strażnika tej fabryki. Czego iść? <laughs> Takie komendy straszne. Tak samo jak wychodzi Stuhr z więzienia, też ten pracownik magazynu rzeczy, też sposób odzywania się od niego. Ten magazyn był wykreowany. To Krzysiek nie cierpiał dekoracji, ale ten magazyn, Krzysztof, to był jego pomysł, nie mój. Ja w więzieniu tego nie widziałem, ale prosił, żeby mu znaleźć coś takiego, co jest w szatniach kopalni, czyli ubrania górników zjeżdżających na dół wędrują na łańcuchach pod sufit, łańcuch jest zapinany na kurtkę. Krzysztofowi, on mi powiedział, takiego magazynu ja oczywiście nie mogłem znaleźć, ale jakiś pustostan. Zaadoptowaliśmy z drzewa, zbudowaliśmy konstrukcję i na sznurkach te worki jechały pod sufit. I też obserwacja Krzysztofa, dokumentalisty, wspaniała, jak zachowuje się ten klawisz. Nakręca zegarek, tyka. I krótka jakaś taka wypowiedź, ale tak charakteryzująca tego człowieka. Świetne sceny. A sam obiekt, no, w większości wypadków jednak trzeba było szukać ze względów ekonomicznych czegoś, co w łatwy sposób będzie do zaadaptowania. Mieszkanie Stuhra, ten jego wymarzony dom, tego szukałem najdłużej. Tego szukałem najdłużej. Ja jeździłem razem chyba z Michałem Sulkiewiczem, jeździliśmy i oglądaliśmy setki domów, właściwie cały Kraków zjeżdżaliśmy peryferię wzdłuż i wszerz i nagle jest coś, co w mojej wyobraźni było właśnie tym takim minimalistycznym domkiem. I Krzysztof to od razu kupił. Tam zresztą bardzo pięknie wykorzystał w scenie ślubu kwitnącą, nie wiem, czy wiśnię, czy jabłoń, prawda, jak Wchodzi Michał Sulkiewicz na drzewo, trzęsie i śmiech masz, śnieg, śnieg. Każdy obiekt jest w jakiś sposób wymyślony i trzeba znaleźć coś, co odpowiada mnie, co się będzie Krzysztofowi podobało, co operator zaakceptuje. No i przede wszystkim Michał Żarnecki. Słuchajcie, wtedy powstała moda na robienie zdjęć na setkę. Nie wiem, teraz to, co ja mam przypięte, pewnie działa jakoś już bardzo, bardzo dobrze. Natomiast początki setek w Polsce były takie, że kostiumolożka miała kłopot, bo trochę plastiku w koszuli i delikatny ruch, już były jakieś trzaski. Do jednego z mieszkań w przypadku, bo mieszkanie znalazłem architektonicznie idealne, połączone z drugim mieszkaniem, jak pamiętacie, tam bohater Boguś Linda i jego ciotka. To była rzeczywiście takie połączenia tych obiektów. Ale 100 metrów dalej była fabryka. Mieszkanie wszystkim się bardzo podobało, Krzysiek zaraz to zaakceptował. Natomiast Michał Żarnecki przymknął oczy i mówi: brumi, brumi, słyszę. Co możesz zrobić? Ja mówię, no sceny są nocne, więc wezmę kotary przed oknami. Jak będzie mało, no to między szyby materace. Jak będzie mało, no to jeszcze jakieś blendy, zaślepki z jakichś płyt przed okna. Słuchajcie, to wszystko zrobiłem. I materace, i dykta na zewnątrz. W ogóle wydawało się, że wygłuszone idealnie. No przyszedł Michał, posłuchał. Michał zaczynał od tego, że klaskał w każdym wnętrzu i słuchał, czy jest pogłos. I śmiesznie Krzysztof i Michał oczywiście mówili do mnie Rafcio. No i Michał Żarnecki mówi, nie, no, Rafcio brumi, no jak to jest? W którymś momencie mówił, wiesz co, chyba ziemią słychać jakieś maszyny, wentylatory, coś z tej fabryki. Wyobraźcie sobie, że kierownik planu miał swojego człowieka w fabryce i w czasie zdjęć na ujęcie tam wyłączano, ja już nie pamiętam co, czy jakieś wentylatory, czy jakąś maszynę, bo głos ziemią przedostawał się do tego mieszkania, to brumienie. Więc to perfekcja Michała Żarneckiego fantastyczna i ten dźwięk rzeczywiście w tych początkach on robił na najwyższym poziomie. Takie były kłopoty, takie były adaptacje na filmie, tego nie widać, to tylko my, którzy przy tym pracowaliśmy, to wiemy. Zresztą on chyba do końca nie lubił dekoracji, bo twierdził, że dekoracja śmierdzi. W sensie niedosłownym, ale że to się czuje. Ale ja go na przykład przekonałem w Amatorze. Nie mogliśmy znaleźć pomieszczenia, które niby na terenie zakładu pracy Mosza jest, znaczy ma charakter tego takiego zniszczonego jakiegoś miejsca w piwnicy, które on sobie przerabia potem z kolegami na ten klub filmowy. Nie mogąc znaleźć nic fajnego, ja zaryzykowałem i powiedziałem: Krzysztof, błagam, zgodź się, ja to zbuduję na hali. No i było to zawsze śmierdzi, będzie dekoracja i tak dalej. No ja się bardzo przyłożyłem do tego. Przyszedł Krzysiek, otworzył jakieś drzwi, tam była niby ubikacja, chyba niewykorzystana potem, ale to wszystko wyglądało bardzo realistycznie, jakieś odpadające tynki, no namęczyliśmy się. No i nagle Krzyśkowi zrobiły się okrągłe oczy i powiedział, no wiesz, fajnie, nawet do tego stopnia jakaś rura przebiegała niby pod sufitem. Jakiś tam fragment sufitu był pod tym ta rura. I któryś z chłopców skoczył na tą rurę i zaczął się huśtać. No, ja narobiłem wrzasku, uważaj, to jest dekoracja, to się zawali. Po prostu nie czuło się tej dekoracji. On wtedy było mi bardzo miło, bo powiedział, wiesz, no rzeczywiście to się udało. I potem już miał chyba mniejsze opory w budowaniu tych dekoracji, no a w końcu ich trochę w życiu zrobił. Z tym, że on jako dokumentalista rzeczywiście lepiej się czuł w wnętrzach naturalnych, adoptowanych, przypylonych, ale jednak naturalnych.